Bo to jest takie podstawowe pytanie, tak? Bo to się też wiąże z kosztami. W każdym przypadku, i to jeżeli chodzi o pszczołę miodną, czy murarkę ogrodową, czy trzmiela, obojętnie jaki gatunek stosujemy do zapylenia, zawsze to ma związek z liczbą kwiatów na jednostce powierzchni. Jeżeli kwiatów jest stosunkowo mało na metrze kwadratowym, tak to przyjmijmy, no to tych pszczół trzeba troszeczkę mniej. Jeżeli kwiatów jest więcej, no to pszczół też trzeba więcej. Dlatego na przykład do zapylenia sadu jabłoniowego potrzeba 2-3 ule pszczoły miodnej. Uważam, że to jest dużo, no ale no tak się przyjmuje. To do zapylenia 1 hektara sadu wiśniowego potrzeba 3, 4, niektórzy mówią nawet, że 5 rodzin pszczoły miodnej. Podobnie jest z murarką. Do dobrego zapylenia sadu, do 1 hektara sadu jabłoniowego wystarcza około 1000 kokonów murarki ogrodowej. W każdej populacji murarki jest około 30-40% samiczek, a reszta to są samce. No tak to już jest. No, można to troszeczkę regulować, ale no, ogólnie w większości hodowli właśnie tak to wygląda. Czyli ale będziemy operowali tą liczbą kokonów, tak? Czyli wystawiamy ten 1000 kokonów na 1 hektar sadu jabłoniowego. Do zapylenia 1 hektara sadu wiśniowego, zresztą ten 1000 wystarcza również do zapylenia 1 hektara sadu grusz, czy tam agrestu na pewno, czy innych roślin sadowniczych, tam gdzie tych kwiatów jest stosunkowo mało. U wiśni tych kwiatów jest dużo, więc dobrze jest, kiedy wystawimy na hektarze 2-3 tysiące kokonów murarki. Rozstawiając takie kolonie, należy wziąć pod uwagę kształt sadu, bo no, jak wiemy, no, murarka lata na dosyć krótkich dystansach. Jeżeli sad będziemy mieli dość wąski, a długi, no i będzie miał powiedzmy długość 400-500 metrów, no to te murarki, które wystawimy na skraju sadu, no już tam nie dolecą nam do końca. Więc jeżeli mamy taką sytuację, należy te kolonie rozstawić w kilku miejscach, tak? Czyli na przykład co te 250-300 metrów, żeby zasięgi lotów murarek zazębiały się, żeby pokrywały całą powierzchnię. Ważnym elementem jest, jeżeli chodzi o, no bo jak już mamy tą kolonię u siebie i chcemy ją utrzymać, no bo ogromną zaletą jest też to, że jak raz już ją kupimy, tak, to przyjmujemy, że kupujemy ją na wiosnę, no to ona nam się namnaża. No ale żeby nam się namnażała możliwie, żebyśmy mieli możliwie dużo tych pszczół na następny rok, to koniecznie trzeba taką trzcinę rozłupywać i przenosić do zimowli tylko takie no, dobrze rozwinięte kokony bez pasożytów. Jak wszystkie gatunki w naszym klimacie, bo to jest nasz rodzimy gatunek, jak powiedziałem, no ma pasożyty. Głównym takim pasożytem kolonii murarek jest roztocz, nazywa się po łacinie Chaetodactylus osmiae, on nie ma polskiej nazwy. To jest taki maleńki pajęczak, który nie Nie żywi się hemolimfą owada, pszczoły, tylko konkuruje z nią o pokarm. Takie zapłodnione samice tego roztocza składają jaja na pyłku w komórce i bardzo szybko się namnażają. I w pewnym momencie ten roztocz odcina larwę od pokarmu, larwa ginie z głodu, larwa murarki, a roztocz namnaża się w tej komórce. No i gdybyśmy tak rozłupali nawet tą trzcinę i wsypali to wszystko do jednego pudełka, no to będziemy mieli spasożytowaną całą kolonię. Jeżeli rozłupiemy tą trzcinę i wygarniemy tylko te kokony na zewnątrz, pozostawiając te komórki spasożytowane i potem najlepiej to spalić, no to będziemy mieli jakby ten utrzymany w ryzach, utrzymanego w ryzach tego pasożyta. Kiedy to robić? No najlepiej to robić zimą, kiedy jest czas, tak? No jeżeli tam skończymy te prace jesienne, zbiory tam się zakończą gdzieś tam w listopadzie, to teraz wtedy można tam przystąpić do rozłupywania tej trzciny i przenoszenia tych kokonów do zimowni. Najlepiej je przechowywać w nieogrzewanych pomieszczeniach, no bez dostępu myszy, tak? Bo jeżeli będą myszy, no to na pewno z tych murarek nic tam nie zostanie do następnego roku. Ale jeżeli tam nie będzie myszy i to pomieszczenie będzie nieogrzewane, to spokojnie do marca w tych warunkach można je przechowywać. Lepiej ich nie przenosić wtedy na przykład do przechowalni owoców, bo na tych kokonach często są resztki pyłku, wilgotność jest wysoka w przechowalniach, więc tam no, jakaś pleśń się rozwija. Co prawda ta pleśń nie jest szkodliwa dla murarek, ponieważ te kokony są twarde i na tyle dobrze izolują owady, że im nie szkodzi, no ale to brzydko wygląda i nawet nie ma sensu, więc lepiej jest przetrzymywać takie kokony gdzieś tam do marca w zimnych pomieszczeniach. Dopiero wtedy, kiedy występuje ryzyko podniesienia się temperatury w okolicach 10-15 stopni, to wtedy samce bardzo szybko reagują na takie skoki temperatury, no i potrafią nam przedwcześnie wychodzić, więc żeby nam nie wychodziły, no to w marcu najlepiej jest jednak przenieść do przechowalni owoców, czy do lodówki, najlepiej takiej, której często nie otwieramy, i tam je przytrzymać do momentu wystawiania. Wystawiamy je nie później niż na 2 tygodnie przed przewidywanym zakwitnięciem sadu. Chodzi o to, żeby one zdążyły po prostu wyjść. No też z własnego doświadczenia próbowaliśmy tak sprawdzić, kiedy one spełnią swoją rolę, gdy je tam wystawimy do sadu i wystawiliśmy tak, no myśleliśmy, że nam wiśnie zakwitną za tydzień. No ale za 2 dni przyszły wysokie temperatury, wiśnie nam zakwitły po 4 dniach, samce nam wyszły, no powiedzmy, że wszystkie, a samiczki czekały, tak, bo one wychodzą później, bo dopiero musi być kilka dni ciepła, żeby one zaczęły wychodzić, więc wyszły nam na koniec kwitnienia wiśni. Więc no, efekt był marny. Więc lepiej jest wystawić je wcześniej, nawet już na początku kwietnia, i one swoje wyjście dostosują do warunków na zewnątrz. Jak będzie chłodniej, to spowolnią swoje wyjście, jeżeli będzie cieplej, to będą wychodziły szybciej i na pewno się nie spóźnią na kwitnienie naszych sadów. No w tym roku mamy taką sytuację, że no wydawało się, że wiosna będzie wczesna, błysnęło słońce nawet już w marcu, no potem znowu było troszeczkę ciepła, a potem się zrobiło chłodno. I w tej chwili jest tak, że Część samiczek jeszcze nie wyszła, ona czeka dalej, bo ja nawet wczoraj no, zaglądałem do swojej hodowli, no widziałem, że no, samców latało sporo, a wiele kokonów było jeszcze nie wygryzionych, więc rozciąłem kilka z nich i okazało się, że w środku no, są żywe samiczki, tylko po prostu jeszcze nie chcą wychodzić, bo dla nich jest za zimno. Więc dostosowują same to swoje wyjście do warunków na zewnątrz. No a jeszcze to kwitnienie jest niezbyt obfite, więc no, one bardzo dobrze się dostosowały do tych naszych warunków.
Znaczy, jak rozróżnić te kokony, które są zaatakowane przez roztocza, te zdrowe, a te chore?
Dobre od złych, tak?
One się...
Roztocz jest maleńki, tak? Czyli w zasadzie gołym okiem tego...
Ale to są też chore już kokony, widać?
Nie. To tak, albo kokony są zdrowe, albo ich nie ma.
Albo są, albo nie ma. A, no dobrze.
Te komórki spasożytowane całe są wypełnione taką brunatną masą. Jeżeli taką brunatną masę, no tą masę brunatną tak, ale pojedyncze pajęczaki te roztocza nie za bardzo.
Czyli to widać gołym okiem.
Ale jeżeli wysypiemy zawartość takiej komórki na białą kartkę, to po chwili zobaczymy, że ta masa zaczyna nam się rozchodzić. Bo te maleńkie pajączki zaczynają się przesuwać i nam się rozłazi, rozchodzą nam się te roztocza. Aha, zapomniałem o takim ważnym elemencie, bo tak, jeżeli wystawiamy te kokony na wiosnę, tak, czyli wystawiamy najpóźniej 2 tygodnie przed przewidywanym zakwitnięciem sadu, skrzynka, no jak ona wygląda, to nie ma większego znaczenia. Mogą to być takie skrzynki sadownicze, jak tutaj Państwo widzicie. Bardzo ważnym elementem jest ta siatka, która zabezpiecza kolonię przed ptakami, bo jeżeli ptaki widzą, że tam kręcą się owady, no próbują je złapać. Jeżeli nawet nie dadzą rady złapać, to łapią dziobem za rurki i wyciągają te rurki i niszczą nam takie kolonie. Dlaczego niszczą? Bo wewnątrz, jak żerująca larwa, jeżeli taka rurka upadnie na ziemię, wewnątrz żeruje larwa i ona odpadnie od pyłku, to nie potrafi znaleźć drogi powrotnej. I dlatego też, jeżeli mamy w sadzie te murarki, bo też mam takie pytania, czy można je przewozić, tak? Czy można je gdzieś tam zabrać, skończą loty i czy można je zabrać. Nie powinniśmy ich ruszać, ze względu na to, że właśnie wewnątrz, powiedzmy w czerwcu, lipcu, żerują larwy, które są wrażliwe na te wstrząsy i one no, potem już nie potrafią wrócić do tego pyłku w wielu przypadkach. Poza tym jeszcze taki może troszkę śmieszny element, ale ta larwa, która żeruje na pyłku, zjada w całości ten pyłek, odwraca się w drugą stronę, bo musi być później głową w kierunku wyjścia, tak? Bo jeżeli taka trzcinowa rurka zakończona jest kolankiem, a ona będzie miała głowę w kierunku tego kolanka, no to nie da rady wyjść, tak? Więc ona musi się odwrócić przed rozpoczęciem przędzenia kokonu i dopiero wtedy rozpoczyna przędzenie tego kokonu. Jeżeli ona odpadnie od tego pyłku, a potem jakimś cudem wróci, no to potem już nie wie, gdzie to wyjście jest. I może się zdarzyć, że będzie skierowana w głąb rurki. I może się zdarzyć tak, że z dwóch stron będą próbowały, gdybyśmy nie rozłupali takiej trzcinowej rurki, one wychodzą same, tak?
Z dwóch stron spotykają się dwie pszczoły, które myślą, że idą w kierunku wyjścia. No i one się pozabijają po prostu, mają bardzo silne żuwaczki i one się zetną, tak? Czyli tu to jest bardzo taki no, ważny element, żeby... No i potem straty są też większe, tak? Kiedy poddamy wstrząsom taką kolonię, będziemy przewozić gdzieś tam na przyczepie ciągnika, no to będziemy mieli straty, a w końcu zależy nam na tym, żeby ta populacja nam się rozrastała. Średni przyrost populacji co roku to jest około 3 razy, czyli jeżeli 1000 kokonów wystawimy do sadu, no możemy mieć około 3000. To nie musi, to nie jest tak, że co roku tak będziemy mieli dobrze, bo może się zdarzyć, że będziemy mieli blisko 4, a może się zdarzyć, że będziemy mieli no, 2 na przykład. Tylko to jest bardzo uzależnione od dostępności pożytku i pogody. Im lepsza pogoda, tym więcej komórek założą w krótkim okresie. Jeżeli jest zła pogoda, no to wtedy się to wszystko rozciąga w czasie, wtedy się kończą pożytki, sady nie kwitną, inne rośliny przestają kwitnąć i wtedy te przyrosty populacji mogą być słabsze. Tu ważny czynnik, tu trzeba było wspomnieć jeszcze o ochronie, tak? O tym nie powiedziałem, ale dokończę może tą taką techniczne aspekty. Wystawiamy takie kokony, jak powiedziałem, na początku kwietnia, tworzymy taką skrzyneczkę, zamykamy siatką i zostawiamy to w spokoju na około 3 tygodnie. Po około 3 tygodniach od wystawienia powinniśmy zajrzeć do tego tekturowego pudełka, czy już nam się kokony, czy nam się wszystkie murarki wygryzły. Normalnie one się wygryzają na poziomie 96-98%, czyli w zasadzie w takim pudełku mamy tylko resztki kokonów, takie strzępki. Jeżeli mamy wygryzione wszystkie pszczoły, to powinniśmy zabrać te resztki kokonów i spalić. Koniecznie trzeba to zrobić, ponieważ oprócz tego Chalcodactylusa, o którym mówiłem, murarka ma też inne pasożyty. To są na przykład pasożytnicze muchówki, czy taka maleńka oska, która do osy naprawdę nie jest podobna, ale ona, no, z entomologicznego punktu widzenia to jest osa, która przy pomocy pokładełka składa jajeczka, przebijając tą trzcinową rurkę. Przebija trzcinową rurkę, składa jajeczko na żerującej larwie albo do wnętrza kokonu, gdzie larwa żeruje i potem się tam namnaża. I te pasożyty mają dłuższy cykl rozwojowy niż murarka, bo zimują jako bobówki, czyli jako muchówek, czyli zimują jako bobówka, ewentualnie poczwarka, jak u tej oski. I one potrzebują dłuższego okresu wysokich temperatur na wiosnę, więc wychodzą dopiero gdzieś pod koniec maja, na początku czerwca. Więc i wtedy pasożytują taką kolonię. Więc kiedy my zabierzemy te resztki kokonów z tymi jeszcze niewygryzionymi tymi pasożytami, które nie zdążyły dokończyć tego swojego cyklu rozwojowego i spalimy, to w ten sposób redukujemy kolejnego pasożyta i dzięki temu mamy ten przyrost populacji większy.
Teraz może dwa słowa na temat ochrony. Jeżeli chodzi o ochronę chemiczną sadów, no to trzeba stosować się, no Państwo, mam nadzieję, wiecie, do zapisów na etykietach, przestrzegać prewencji dla pszczół, nie wykonywać zabiegów w ciągu dnia. No jak tutaj na Mospilanie od zeszłego roku jest taki nowy zapis, to jest właściwie cytat z dobrej praktyki ochrony roślin, który mówi o tym, że zaleca się wykonywanie zabiegów po locie pszczół, czyli mimo że Mospilan jest stosunkowo bezpiecznym środkiem, czyli ma zapis w tym punkcie prewencja dla pszczół nie dotyczy, to nie oznacza, że on jest całkowicie obojętny. Nie można stosować środków chemicznych na kwitnących plantacjach, ponieważ nawet te środki, które teoretycznie są całkowicie nieszkodliwe dla pszczół, mają swój specyficzny zapach. I na przykład pszczoła miodna, która będzie pokryta taką cieczą roboczą, będzie pachniała inaczej, po powrocie do ula będzie nierozpoznana przez strażniczki na wylotku, będzie niewpuszczona i zginie na zewnątrz. I tak się zdarza, że nawet te pszczoły, które nie zginęły na plantacji, nie były wytrute, to giną przy ulach. Także nie wolno tego robić, trzeba stosować środki zgodnie z zaleceniami. No oczywiście dobrze by było, żeby to zwracać uwagę na progi szkodliwości, bo stosowanie środków tak, no powiedzmy, że no, bez sprawdzenia, czy one są potrzebne, czy nie, no nie ma większego sensu, nie jest to ekonomicznie uzasadnione. No, trzeba stosować te środki wtedy, kiedy rzeczywiście taka potrzeba występuje. Może ja bym miał tyle.
Może ja jeszcze mam jedno pytanie.
Proszę bardzo.
Może czy pan doktor powie, jaka powinna być średnica tych rurek?
A ja już wspomniałem o tym. 6-8 mm ta średnica wewnętrzna.
Jeszcze pan doktor powie, czy to ma wpływ na to, czy to będzie samica, jak będzie większa ta rurka, czy samiec, jak będzie mniejsza, bo to często się zdarzają takie pytania.
No wiem, do czego pani zmierza. No jest taki pogląd, że samiczki, że samce, że więcej samców jest w cienkich rurkach. Znaczy, tak patrząc na wprost, to rzeczywiście tak jest. Tylko skąd się to bierze? Bierze się to stąd, że mamy, powiedzmy, w tych pęczkach średnicę rurek zróżnicowaną, tak? Są rurki grubsze, są rurki cieńsze. Te rurki grubsze są wykorzystywane w pierwszej kolejności, bo one mają średnicę optymalną. No i tam wchodzą te samiczki, składają jaja, ale najpierw składane są jaja zapłodnione, a tylko z jaj zapłodnionych powstają samiczki. Czyli mamy w grubszych rurkach zasiedlonych na początku samiczki, a te rurki, które były cieńsze i wykorzystywane w dalszej kolejności, czyli mniej atrakcyjne dla murarek, no już jak nie mają gdzie, no to tam się wpychają do tych cieńszych rurek i tam składają jaja niezapłodnione i dlatego właśnie jest taki efekt, że gdybyśmy porównywali w takiej kolonii, gdzie mamy więcej, znaczy gdzie mamy te rurki zróżnicowane i podzielili je na grubsze i cieńsze, no to się okaże, że w grubszych rurkach mamy więcej samic, a w cieńszych więcej samców.
No ale stąd się to bierze, że rurki są nierówne po prostu. I najpierw są wykorzystywane te bardziej atrakcyjne, czyli o optymalnej średnicy, a dopiero potem, kiedy nie ma nic lepszego, to wtedy właśnie składane są jaja niezapłodnione i z nich powstają samce. Mogę. <laughs> Najlepiej to wziąć w rękę i tak leciutko ścisnąć, żeby nie zabić, ale ścisnąć. I to wtedy, nie, żartuję sobie, ale urządli, leciutko urządli, bo aha, to o tym też nie wspomniałem. No, murarka ogrodowa jest całkowicie nieagresywna. Mimo posiadania żądła nie zdarza się, żeby kogokolwiek zaatakowała i urządliła. To żądło jest no, takie uwstecznione, cienkie dosyć, także często ma problem z przebiciem ludzkiej skóry. Ale to w praktyce tak wygląda, że tak, jak patrzymy w pierwszych dniach po wystawieniu, to na pewno same samce. Bo najpierw wychodzą samce, dopiero samiczki później. A tak już wizualnie to wygląda to w ten sposób, że samce są zwykle takie delikatniejsze, odrobinę mniejsze, głowy mają mniejsze, czułki dłuższe, a w dodatku na głowie, na czole mają kępkę białych włosków. No, to zależy kto co lubi. <laughs> Tak one wyglądają. Samiczki są no, bardziej takie krępe, mają silniejsze żuwaczki, szersze głowy i tych włosków, i krótsze czułki, i tych... Koszty kształtują się w dość szerokim zakresie, no bo to jeżeli ktoś ma niewiele tych murarek i powiedzmy no, chce się tam ich pozbyć, to powiedzmy, że to powiedzmy od 10 groszy do 20 groszy za kokon. Czyli tak, koszt zapylenia jednego hektara sadu jabłoniowego to jest 200 zł. Przyjmijmy tą wyższą stawkę, tak? Czyli 200 zł. Oprócz tego trzeba przygotować tą trzcinę. Trzcinę można no, uciąć samemu i wtedy nam się koszty obniżą, ale jeżeli no, potrzebujemy ją kupić, bo nie ma gdzie uciąć na przykład, tak, to w internecie też można sporo takich ofert znaleźć. Zwykle to jest około 10 groszy za jedną rurkę. Ile tego trzeba? No, tu też nie powiedziałem. Jak wystawiamy 1000 kokonów, to potrzebujemy około 700 rurek na 1000 kokonów. Dlaczego akurat tak? Bo kiedyś, no zresztą sam tak pisałem, no ale to dopóki nie sprawdziliśmy tego w praktyce. W praktyce jest tak, że dlaczego taki stosunek 1000 do 700? W każdej populacji, jak powiedziałem, jest od 30 do 40% samiczek. Przyjmijmy, że jest ich tam 35%, czyli w 1000 kokonów mamy 350 samiczek. Każda samiczka w sezonie zakłada około 14-15 komórek, a w każdej rurce znajduje się 6-7 pojedynczych komórek. Więc na każdą samiczkę powinno przypadać dwie rurki, czyli na 350 samiczek potrzebujemy 700 rurek. Nie ma potrzeby, nie ma sensu przesadzać, czyli dawać zbyt dużo tych trzcinowych rurek, ponieważ te wszystkie jaja, które będą składane później, czyli do końca życia tej murarki, jak będzie ładna pogoda, to będą jaja niezapłodnione. I wtedy nam ten stosunek płci będzie się przesuwał na niekorzyść samiczek, czyli będzie nam przybywało samców. Może być tak, że no przyjmijmy, że Samiczki, jedna samiczka złoży zamiast 15, 14, 15 jaj, złoży 20 czy 25. Może tak się zdarzyć, bo to jest możliwe, ale wtedy samic nam nie przybędzie, bo jest ich dosłownie kilka tych jaj zapłodnionych, a reszta to są samce. Jeżeli pytał pan o trwałość, to w zasadzie trwałość jest nieograniczona, no bo hodowla zaczyna się od czegoś tam i się prowadzi ją przez wiele lat. No ja rozpocząłem tą hodowlę tej murarki w zasadzie od złapanych z natury murarek jakieś 15 lat temu i tak no, stopniowo ją rozwijaliśmy. Cała sztuka na tym polega, żeby zachować te kolonie w higienie, tak? Czyli żeby co roku wydobywać te kokony z tych trzcinowych rurek, bo jeżeli zostawimy tę kolonię samą sobie, bo teoretycznie można, tak? Czyli one tam, nawet moglibyśmy nie zabierać jej nigdzie tam do zimnego pomieszczenia, mogłaby stać w tym miejscu, ponieważ to jest nasz rodzimy gatunek i on tam mrozy nic im nie zrobią. I one sobie na wiosnę wyjdą. Tylko że z kolejnym pokoleniem murarek będą nam się namnażać te pasożyty i gdy utrzymujemy kolonię w higienie, to mamy przyrosty populacji trzykrotne, czasem nawet większe. A kiedy nie będziemy rozłupywać tych trzcinowych rurek, to nam się okaże, że tych samiczek po 2 czy 3 latach już będzie nam ubywać nawet, ze względu na to, że duża liczba tych założonych komórek będzie spasożytowana i te przyrosty populacji będą mniejsze, więc, ale no, to jest właściwie takie minimum, które trzeba wykonać i to się sprawdza, tak? Bo no, ta murarka już jest na tyle popularna w kraju, skąd się to wzięło, prawda? Czyli to, co rozprowadzaliśmy przez te lata i te akcje promocyjne i te artykuły w prasie branżowej, które w zasadzie no, po przeczytaniu jednego artykułu w gazecie można rozpocząć hodowlę murarki, bo to żadna sztuka tak naprawdę. To jest kwestia tego, żeby przypilnować tych kilku terminów, czyli zabrania tych resztek kokonów z tym pudełkiem po około 3 tygodniach od wystawienia murarek, potem rozłupanie tej trzciny zimą i przeniesienie do zimowni czystych tych kokonów niespasożytowanych, zabezpieczenie przed ptakami. I to właściwie cała filozofia hodowli. Z każdym rokiem przybywa, bo teraz jest tak, że no, ci, którzy brali ode mnie sadownicy kilka lat temu, to dzwonią do mnie: panie, weź pan ode mnie, nie masz pan kogoś, kto by chciał, bo mnie już tyle się tego namnożyło, że już nie ma co z tym robić, tak? Nie chcą się tam bawić gdzieś tam w sprzedaż. Więc to jest łatwa hodowla i naprawdę można samemu to robić. To no, wymaga tylko to trochę roboty, ale no, najważniejsze jest to, że ta robota jest właśnie zimą, kiedy no, jest trochę więcej czasu i można rzeczywiście się tym zająć.